W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Gdy zaś minęły dni ich oczyszczenia zgodnie z prawem mojżeszowym, zanieśli go do Jerozolimy, aby ofiarować Panu. Tak bowiem napisano w prawie pańskim, każdy pierworodny syn będzie poświęcony Panu. Mieli również złożyć ofiarę zgodnie z nakazem prawa pańskiego, parę syna garlic lub dwa młode gołębie. Żył wtedy w Jeruzalem człowiek sprawiedliwy i pobożny, który miał na imię Symeon. Oczekiwał on pocieszenia Izraela, a Duch Święty był z nim. Duch Święty objawił mu, że nie umrze, dopóki nie zobaczy Chrystusa Pańskiego. Kierowany przez Ducha przyszedł do świątyni, gdy rodzice wnosili małego Jezusa, by wypełnić odnoszące się do niego przepisy prawa. On wziął go na ręce i wielbił Boga. Teraz, o władco, zgodnie z Twoim słowem, pozwalasz swemu słudze odejść w pokoju, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wszystkim narodom, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Oto Słowo Boże.